Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Miner dziewięć dziewięć kropka p l i zapraszam was na mój pierwszy odcinek serii Let's Play Combat Wings. To są moje, w niej nie będziemy grać, stworzymy sobie zupełnie nową grę. Nazwiemy się yy, Lotnik Miner. O, nie to chciałem zrobić. Będziemy grali na poziomie łatwym. Nie jestem najlepszy w tą grę, ale pierwsza misja to jest, z tego co pamiętam, to jest patrolowanie y, ten, ten, y, jednostek nieprzyjaciela. Będziemy grali Wildcatem, nasza pierwsza misja. Mieliśmy r-, również do wyboru Buffalo, ale ja zdecydowałem się bardziej na ten, y, samolot.
Hello, guys. The Japanese fleet is lurking around like a sneaky fox. Time to find them. But the storm! Can't see a thing, damn it! Escort the Catalinas during the patrol.
Czyli pierwsza misja to jest eskortowanie Kataliny. Dobrze mnie słychać? Moment. No teraz chyba jest lepiej trochę. Tu jest Katalina, dobra. Na razie nasza misja zaczyna się od takiego żmudnego latania.
Japanese fighters approaching!
Śliwce.
Destroy the Japanese fighters!
No i walczymy.
You shot down an enemy aircraft. You shot down an enemy aircraft.
Kolejny rozwalony.
I kolejny. Weźmy teraz sobie tego.
One of the Catalinas is damaged and has to land on water. Protect its crew. Protect the crew of the damaged Catalina.
Czyli musimy teraz osłaniać naszą drużynę. A, rakietą! Mocne, czołowe. Takie lubię. I kolejny zniszczony. Bierzemy się za następnego. I ilu tam nam jeszcze? Trzech zostało, dobra.
Mission succeeded. Press escape to return to the game menu.
No, wygraliśmy pierwszą misję. Nie był to może zbyt długi odcinek, jakieś pięć minut może trwał. Ale wiecie co, na tym zakończymy nasz pierwszy odcinek, może następny będzie troszkę dłuższy. To była pierwsza misja, wiecie, bardzo krótka. Ale następna misja jest y, dłuższa. No zobaczcie, nawet siedemset mil od wysp. Trzeba pewnie tam dolecieć. Więc następna misja to będzie właśnie nasza misja z fortecami y, B siedemnaście. Przy was, przy was zapiszę jeszcze grę. Mamy zapisane. I to chyba tyle. No to cześć. Może dzisiaj jeszcze dam. Yy, zapomniałem dopowiedzieć. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, yy, oglądajcie. No i jeszcze raz cześć.